Proszę bardzo. Takie oto magiczne miejsce w takich oto kolorach ciekawych. Tytuł tego obrazu jest Nowa ziemia numer jeden. Technika wykonania to jest akryl na płótnie, a rozmiar sto na pięćdziesiąt centymetrów. To są ciekawe płótna, ja je bardzo lubię, bo to jest właśnie takie podłużne, wąskie płótno dosyć. I ono przedstawia właśnie taką ścieżkę, magiczną ścieżkę, gdzieś tam w lesie, w takim lesie skąpanym w tych odcieniach fioletów, błękitów. No i jeszcze do całość właśnie dopełniają tutaj te wszystkie świetliki w postaci tych białych tutaj latających orbów. Jest to nastrojowy taki dosyć trochę może, może nawet mroczny obraz, ale bardzo przyjemny i ciekawy, więc to jest stonowany kolorystycznie, więc też ciekawie będzie się prezentował w pomieszczeniach właśnie, gdzie dominują jasne kolory, biele na przykład, jasne odcienie szarości. On będzie, on będzie świetnie się w takich pomieszczeniach prezentował. Jest to obraz podłużny właśnie, rozmiar sto na pięćdziesiąt centymetrów. Nazwa jest to Nowa Ziemia numer jeden, a technika wykonania akryl na płótnie. Dodam Ci, że te orby powstały, czy te białe świetliki powstały przy wykorzystaniu jeszcze yy, aerografu. Aerograf to jest takie specjalne narzędzie. Jak malują samochody w malarniach, w lakierniach takimi dużymi pistoletami, to aerograf to jest takie delikatne pióro, też zasilane sprężonym powietrzem, wymaga dużo finezji do malowania tym. Ja mam sporo obrazów na tą techniką namalowanych, a w części też również używam po prostu tej, tego typu technik na, ten obraz, na tym obrazie również. Więc serdecznie zapraszam do zakupu, bo jest to bardzo ciekawy, interesujący i fajny, fajny obraz.